Są takie dni, że niczego się nie chce. Są takie dni, że wszystkiego się chce. Dzisiejszy dzień zalicza się raczej do tego pierwszego. Nie chce mi się za bardzo nagrywać dzisiejszego samoczwartku. No, ale jest czwartek, więc nie mogę was zawieść.
Pay rent, long nights, strange men.
Dzisiaj jest czwartek, tak jak w każdy czwartek. Witam was w samoczwartku. Dzisiaj jak zawsze odpowiadamy sobie na kilka waszych pytań, które zadaliście na fanpage'u, na moim Facebooku Samotyha. Ale na samym początku chciałbym z wami trochę pogadać, pogadać tak do kamery, tak jak z kimś. Bo mogę chyba tak pogadać z wami, z wami widzami. Bo fajnie jest. Ogólnie tydzień temu skończyły mi się ferie. To już jest mój pierwszy tydzień po feriach. Cały tydzień już prawie zleciał, znaczy jutro jest piątek, już się kończy tydzień. Cały ten tydzień też był w miarę luźny, można było sobie jeszcze odpocząć i się przyswoić do roku szkolnego, żeby znowu wejść w ten tok pracy jakby, mogę to tak powiedzieć? No bo zawsze tak jest, że jeżeli jest praca, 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 a później jest przerwa jakaś, czy to świąteczna, wakacje, ferie, w tym wypadku były ferie. I przez te dwa tygodnie naprawdę da się rozleniwić, nie chce się nic robić, ale teraz już y, myślę, że dobrze się wkręciłem w rok szkolny i teraz szkoła jest. Mam świetnych nauczycieli, nauczyciele bo przekładali sprawdziany, które były w tym tygodniu na ten tydzień, ale wiadomo, że nikt w ferie nie chciałby się uczyć, a więc nauczyciele przełożyli, żebyśmy mieli czas na naukę. Także pozdrawiam moich nauczycieli, jeżeli to oglądają oczywiście. Sobie pogadałem z wami trochę. Możemy przechodzić chyba do pytań. Ola zadała pytanie, czy masz ideał swojej dziewczyny? Jaka ona musi być albo nie musi? Pozdrawiam. Ja również ciebie, Olu, pozdrawiam. I ja nie mam jakiegoś ideału dziewczyny. Znaczy, u mnie dziewczyna y, powinna być na pewno dobrą osobą, bo nie lubię złych osób, powinna być, mieć dobry charakter, nie wiem, nie wiem jak to wytłumaczyć, dobry charakter. Na pewno ja patrzę na charakter, chociaż na wygląd też się patrzy trochę, ale na pewno się bardziej patrzy na, przez pryzmat charakteru niż przez pryzmat wyglądu. Chyba mogę tak to powiedzieć. A więc charakter, dobro, poczucie humoru, dystans do siebie, świata i w ogóle wszystkie takie rzeczy, co są najważniejsze, to jest bardzo ważne u dziewczyny. Czy ktoś kiedyś poznał cię na przykład w sklepie? Nie, jeszcze nigdy nie miałem takiej sytuacji, żeby ktoś mnie rozpoznał. Myślę, że jeszcze nie mam tylu widzów, żebyście mnie już rozpoznawali w sklepach. Ogólnie mieszkam w małym mieście, no tu też nie wiem, czy ktoś mnie ogląda, może mnie oglądają, może mnie nie oglądają, no ale wątpię, że ktoś tu przyjedzie i mnie zobaczy. Jeszcze nie miałem takiej sytuacji, ale może kiedyś się zdarzy. Czy masz zamiar wysłać komuś walentynkę? Yy, nie, nie mam zamiaru wysyłać nikomu walentynki, ponieważ nie chcę po prostu, yy, nie lubię rzeczy typu walentynki, wysłanie walentynek. Jakbym miał komuś coś powiedzieć, to bym powiedział.
To o tak, a nie lubię zabawy w walentynki, bo o, moim zdaniem to jest bez sensu. W sumie takie rzeczy to w podstawówce można było robić, a teraz to już, to już nie te czasy są, kiedy się wysyłało walentynki. Teraz to walentynki można wysłać dla śmiechu komuś, a nie tak na poważnie. Teraz to się w ogóle takie rzeczy to robi dla śmiechu chyba. Dobra, okej. Czas się ogarnąć. Dobra, jest piękny dzień dzisiaj. Czas się chyba ogarnąć. O, patrzcie, widzę swoje, widzę swoje odbicie tam. Bo jest takie odbicie fajne, bo ja mam naprzeciwko siebie okno tam i teraz jest ciemno i widzę swoje odbicie z aparatu. Czy twoi rodzice od początku wiedzieli, że nagrywasz, czy na początku to ukrywałeś? Nie obawiałeś się, jak zareagują na ciebie koledzy z klasy, gdy się dowiedzą, że nagrywasz? Rodzicom o tym, że nagrywam, powiedziałem od razu. Nie wiem, nie kryłem tego, tak? Ponieważ ten kanał to był planowany, bo na samym początku miałem pierwszy kanał, to o pierwszym kanale tak szybko rodzicom nie powiedziałem, bo tam nie było takich wyników, jak tutaj są. Tutaj są o wiele większe wyniki. Tutaj przez rok zdobyłem prawie trzy tysiące widzów, prawie cztery tysiące widzów, tak, cztery tysiące widzów prawie, bo przybywa was coraz więcej, za co wam bardzo dziękuję. A na tym kanale, znaczy na tamtym kanale przez kilka lat zdobyłem ledwo dwieście widzów, więc na tamtym kanale już mi się nie opłacało nic robić, ale YouTube'a nie chciałem zostawiać o tako, bo chciałem, chciałem coś robić na YouTubie. Chciałem zostać takim, nie wiem, YouTuberem, może większym, może mniejszym. Na razie jestem mniejszym, na razie nie znaczy nic YouTubie, ale, ale może kiedyś zacznę coś znaczyć. Piotr zadał pytanie, czy mam siostrę. Yy, nie, siostry nie mam, ale mam bardzo sympatycznego i super brata. Nazywa się Łukasz. Łukasz jest fajnym bratem. Pozdrawiam go bardzo serdecznie. Teraz nie ma go w domu, bo jest w Olsztynie, wiecie, uczy się. Przynajmniej ma takie zamiary. Ale na pewno teraz siedzi w burszcie z kolegami. Także pozdrawiam Łukasza, pozdrawiam jego kolegów, Mateusza i Jacka, bo oni z nim mieszkają razem, także pozdrawiam was bardzo serdecznie. Paulina zadała pytanie, czy byłeś gdzieś za granicą? Za granicą byłem dwa razy, czy raz? Dwa razy, ale dwa razy w tym samym miejscu, bo raz pojechałem z rodzicami w góry i z góry już było blisko, to pojechaliśmy do Czech, do Pragi, tam pozwiedzaliśmy sobie trochę, pochodziliśmy i było bardzo sympatycznie. I dwa razy byłem w Czechach, bo w Czechach jest fajnie nawet. Ładne zabytki, wszystko fajnie można sobie pozwiedzać, więc jedynym miejscem, gdzie byłem za granicą, to była Praga, Czechy, bo tam, ale tam byłem na wycieczkach takich jednodniowych, że nie byłem, na przykład nie pojechałem nigdy za granicę na jakiś tydzień, żeby tam posiedzieć, tylko tak wycieczka jednodniowa, pozwiedzać sobie i wrócić. Dobra, także to by było już na tyle w dzisiejszym samoczwartku. Był trochę krótki, ale no, no jak sami wiecie, nie mam motywacji teraz do nagrywania samoczwartku ogólnie. Nie wiem dlaczego, ale może motywacja mi powróci, musi powrócić mi motywacja, pokażcie w łapkach w górę i w ogóle w komentarzach, że motywacja ma mi wrócić. Bo ostatnio mało komentarzy dodajecie. Pod ostatnim filmem nie wiem może ile było, dwadzieścia komentarzy, a ja naprawdę lubię sobie poczytać komentarze, więc jeżeli już jesteście na tym filmie, to napiszcie coś. Cokolwiek napiszcie, znaczy coś fajnego, żebym mógł sobie poczytać, może jakąś historię macie, może coś, zostawcie łapkę w górę, napiszcie jakiś ciekawy komentarz. Dzięki wam za obejrzenie, wpadajcie na grupę, bo ostatnio mi usunęli grupę, ale to o tym był oddzielny film. Usunęli mi grupę, ale już mam nową grupę, Samotyszki, Samotychy, także wpadajcie, żeby na grupie było dużo osób, bo planuję tam coś ciekawego zrobić. Ale to na razie tajemnica. Czekajcie do następnego tygodnia, będzie ciekawie. Także dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, no i piona!
Nobody, nobody, nobody can drag me down. Nobody, nobody, nobody can drag me down. I got fire for a heart. I'm not scared of the dark. You've never seen it look so easy. I got a river for a soul, and baby, you're a boat. Baby, you're my only.